Piłkarski sezon trwa w najlepsze. Za zespołami zielonogórskiej klasy okręgowej już osiem kolejek, choć zespół z Krosna Odrzańskiego rozegrał siedem spotkań. Mecz klasy okręgowej pomiędzy Relaksem Grabice a Tęczą Homanit Krosno Odrzańskie, który miał zostać rozegrany w minioną sobotę, został przełożony na inny termin, najprawdopodobniej na dwudziestego trzeciego listopada. Nie zmienia to jednak niezłej sytuacji Tęczy, choć w tabeli zajmuje piąte miejsce, to w lidze jest niezwykle ciasno. Tęcza z dorobkiem piętnastu punktów traci zaledwie dwa oczka do wicelidera i ma jeden zaległy mecz. Po siedmiu grach Tęcza ma pięć zwycięstw i dwie porażki. Wszystkim zespołom odskoczył nieco lider rozgrywek Zorza Port dwa tysiące Mostki, który ma dwadzieścia jeden punktów. Podobnie jak w poprzednim sezonie, celem jest wprowadzanie młodzieży i lokalnych zawodników.
Mój sposób pracy zawsze, od kiedy pamiętam, był taki, że młodzież u mnie dostawała szansę i bardzo e, zawsze ich wspierałem i będę wspierał, no bo to jest przyszłość, po pierwsze, po drugie widzę ich zaangażowanie, widzę ich pracę, e, więc, więc na nich stawiamy.
W sobotę piątego października o godzinie czternastej w ramach dziewiątej kolejki na stadionie przy ulicy Pocztowej w Krośnie Odrzańskim M K S Tęcza Homanit zmierzy się z zespołem Błękitni Ołobok.